Dobra, i teraz takie moje...
No.
Masz go... No, poczekaj, bo to musisz go najpierw uruchomić, nie? Tu masz yy, stacyjka przede wszystkim.
No. No.
O, poczekaj, aż on się ten, aż się zegary zgasną. Dobra. Dodaj sobie gaz, dodaj sobie gazu, zobacz jak reaguje na gaz. Widzisz, on jest ustawiony teraz na... On jest teraz ustawiony na wszystko na, na maksa ma, nie? A B S na trójce, E B C na trójce i mapę ma... Mapę ma, nie widzę gdzie tu jest.
Ma street jakąś.
Gdzie... A, street, no, czyli taką pośrednią. To jest taka fajna do jazdy, nie? Ustaw sobie lusterka.
Jak to chodzi? To lusterka, bo jakoś...
No, to wszystko jest nowe, więc...
Aha, tak.
Ono, ono chodzi na y, tym. Ono chodzi w dwóch miejscach. Tu i tu, widzisz?
Okej, no.
Nic, nic, jedziemy. Dobra. Różnica rzuca się w oczy, nie?
Mhm.
Ponieważ twój jest piękny. Po prostu jest piękny. Speed jest ładny. <laughs> Speed jest ładny. Natomiast kurde, ten Street Fighter jest przepiękny, nie? Dobra, jedziemy w prawo, chodź. Noga na tylny hamulec. I poczekamy. Na razie tu stań. Jak przejadą wszyscy. On jest teraz bardzo grzeczny. Różnicę, którą na pewno odczujesz w tych motocyklach, więc to jest to. Dobra, jedziemy, chodź. Pomału, pomału. Jedziemy. Street Fighter, jak dodasz gazu, to się trzęsie jak galareta, nie?
Aha.
Dobra, no to ogień. Tam masz, masz quick shifter, czyli dodajesz gazu, zostawiasz otwarty gaz i zmieniasz bieg, bez sprzęgła.
Ale jakoś tak szarpnął generalnie jak...
No bo jak za wolno jedziesz, to tutaj, tutaj działa lepiej quick shifter, ci powiem szczerze, w speed, w speed triplu, a w tym trzeba trochę wyżej go pokręcić, bo jak jedziesz bardzo wolno, to ten bieg się nie zbije, nie?
Okej. Co?
Dobra, wyprzedź tego grata i... I teraz noga pod dźwigienkę i nie zamykaj gazu, tylko pyk, szybciutko. No pociągnij tą dźwignię. O, wszedł.
Okej.
Dobra.
No.
Tu trochę wolniej, nie? Bo tutaj mamy przejazd kolejowy.
Ja ci powiem, że jest kurde, nie, jest monster. Znaczy jest, jest bestia, nie?
No jest, jest, a ty jeszcze gazu nawet nie dodałeś. Bo powiem ci, bo, bo powiem ci tak, on się dopiero budzi po siedmiu tysiącach.
No nie, no nie dodałem gazu.
Jak dodasz mu gazu, to po prostu twój świat się zmieni. Także bardzo... To tylko jak wyjedziemy na dwupasmówkę i kawałek będziemy mieli dwupasmówki, to tam sobie dodaj gazu, zobacz jak to jedzie, bo tutaj to nie jesteś w stanie opanować tego motocykla, jak przesadzisz, nie? I ogień. Widzisz, lepiej biegi wchodzą, jak jest trochę przy wyższych obrotach zmieniasz, nie? Uważaj na auta. Delikatnie z hamulcem, bo to jest taka kosa hamulec, że jak wciśniesz przedni hamulec, to od razu gały wychodzą na zewnątrz.
No.
No prezentuje się, ci powiem, przekozacko. Na początku i tak w zasadzie będziesz się trochę na nim męczył, jeżeli niezależnie którego kupisz, tego czy tego, to się na początku będziesz męczył, bo po prostu, no nie chcę tutaj użyć takiego sformułowania, ale on przerasta nie tylko twoje umiejętności, moje też, także to na, wiesz, ja jeżdżę wiele, wiele lat codziennie motocyklem, jak wsiadam na takie dwustukonne sprzęty, to podchodzę z takim respektem, że ja pierdolę, nie?
No.
Natomiast jeżeli miałbym porównywać yy, te dwa motocykle, to ten jest, Speed Triple jest taki przyjemniejszy do jazdy dla, powiedzmy, mniej doświadczonego, bo ten to nie bierze, ten nie bierze jeńców, nie? Ten to Ducati.
No ja wiem.
Ale ten, ten też nie jest osiołkiem, nie? Tu jest sto osiemdziesiąt koni, bardzo lekki motocykl, ale za to silnik ma inną charakterystykę, że on jest tutaj taki bardziej lini- liniowy, a Ducati jest takie zero-jedynkowe, nie?
No. No.
I luźno, luźno, luźno. Opuść powietrze z tych, z barków. Spuść powietrze z barków. Czyli najpierw patrzysz, gdzie jedziesz, potem skręcasz, nie? Lekko otwarty gaz i jedziemy w kółko. Poczekaj, ja cię wyprzedzę, tylko tutaj się rozglądamy też, bo tu czasami samochody wyjeżdżają z narożnika i patrz.
No.
Do kierownicy, chwyć go mocno kolanami i broda do barku, do, do lusterka i skręcasz. I znowu, tam patrzysz, broda do lusterka i na otwartym gazie z nogą na tylnym hamulcu i zawracasz. Teraz drugą stronę jedziemy. Noga na tylnym hamulcu, kolanami go mocno chwytasz, a tu luźno. A tutaj patrz, jak u mnie wiszą, widzisz łokcie? Luźniutko, noga na tylnym hamulcu cały czas. Czyli nie regulujesz prędkości gazem, tylko tylnym hamulcem.
No.
Na którym biegu jedziesz?
Na dwójce.
To zrób sobie na jedynkę, bo to są mocne motocykle i te wolne manewry to, to zrób sobie na jedynce, bo będzie ci szarpał na tej dwójce.
Powiem ci, że strasznie mnie łapa, kurczę, drętwieje, nie?
No bo zaciskasz mocno ręce na kierownicy, ja to widzę, no siedzisz bardzo, bardzo spięty siedzisz, no nie dziwię ci się, że siedzisz spięty, ale z drugiej strony, no jak chcesz, żeby to wychodziło, to musisz trochę się rozluźnić, nie?
No, ja wiem.
Czyli teraz łokcie w dół, barki w dół. Nie, luźno wiszą, wiszą, po prostu wiszą. Tak, żebyś kierownicy nie trzymał.
Aha.
No, ale noga przy tylnym hamulcu, lekko otwórz gaz i przyhamuj go tyłem, ale nie zamykaj gazu. Nie zamykaj gazu, tylko przy... Patrz, ja mam otwarty gaz i przymykam hamulec i skręcam. A chodź sobie wsiądź teraz, takie szybkie porównanie zrób, weź sobie wsiądź na speeda
Aha.
i zobacz, jak speed jedzie. Speeda masz na mapie sport. Speeda masz na mapie sport ustawionego, ale to generalnie odczujesz od razu różnicę. Tylko ja ci kluczyk tutaj dam do kieszeni.
Ja nie mogę, a jak to jest z tym neutralem, kurczę?
No, no,
Zaraz mi na dwójkę wjeżdża.
no delikatnie w górę. No i jest neutral.
O jest, dobra, okej.
Weź go na stopkę, postaw boczną. Tu masz, tu masz kluczyk.
Dobra.
I zobacz, i zobacz speeda.
Stopka, kurde. Alright, kurczę. Faktycznie muszę się rozluźnić trochę do przodu, bo staram się myśleć o tym cały czas, nie?
Tak, tak, ale tak jak jedziesz, to widzę, że normalnie głowę masz schowaną między te, między barki, nie? Także widać, że jesteś spie...
No bo chciałem generalnie bardziej aerodynamicznie, nie?
<laughs> Nie, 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 to takich tam teorii nie wysnuwaj. To po prostu jedź na luzaku. Jakbyś szybko jechał, tam wtedy jakaś aerodynamika jest potrzebna. Tylko tutaj bardzo, zobacz na sprzęgło, bo płynnie puść sprzęgło, bo on bardzo też tak zero-jedynkowy jest. Widzisz, od razu jedzie.
No.
No, ale zobacz, on w ogóle, on tak nie szarpie jak ten, nie?
No powiem ci, że tutaj jest bardziej smooth, nie?
Tak, i tutaj masz kolana przy zbiorniku. I no on, mówię, dlatego wydaje mi się, że ten dla początkującego jest przyjemniejszym motocyklem od...
No ci powiem, że tutaj jakby no... Nie wiem, czy pozycja nawet mi jest jakby nie bardziej nie odpowiada tutaj, nie?
No całkiem możliwe. No dobra, weź dodaj gazu, zobacz jak przyspiesza. Jak płynnie przyspiesza.
No jest, jest, jest. Nie, nie czuć tych, kurczę, na tych niższych obrotach, tych niższych biegach nie, nie czuć po prostu e, tego.
Tego olbrzymiego silnika, nie?
Olbrzymiego silnika, czy nie czuć po prostu... E, nie, to, to jest, to jest chyba większy silnik przecież.
No tutaj masz tysiąc dwieście w tym, w którym jedziesz.
Idzie.
tysiąc dwieście sześćdziesiąt chyba. Dokładnie. A w V cztery masz...
tysiąc sto coś, sto trzy.
Tyś, no, tysiąc sto... No jakoś tak. No to wiesz, to bardzo podobna jest ta.
Że tu jest ten zbiornik lepiej wyprofilowany. Pod moje nogi, nie?
Całkiem możliwe.
Że tak powiem, że lepiej można wcisnąć sobie niż tutaj, nie?
No, no, no.
Ale powiem ci, że no, kurczę, nie wiem, no.
<laughs> No pojeździmy jeszcze chwilę, także zaraz będziesz miał jakąś o, o, ocenę, nie?
No.
Mówię, ja...
Znaczy ocenę, już, już mam ocenę, że generalnie tamten to jest agresor po prostu, tak?
No jest, a jedziesz na wyłącz... na, na wszystkim praktycznie na maksa po, po kastrowanym jedziesz, nie?
No właśnie, generalnie teraz pytanie, jak...
A jakbyś to, jakbyś to wyłączył, to w ogóle jest, mówię ci, no...
Znaczy nie, no bo...
Czekaj, bo coś mi znikasz.
Tak?
No. E, mikrofon masz przed ustami, czy gdzieś z boku?
Wiesz co, zaraz sprawdzę.
Bo on czasami chyba bierze cię jako szumy i mi wykasowuje i cię nie słyszę, co mówisz.
Czekaj. Zaraz przejdziemy.
A podjedź tutaj tak bardzo blisko tego Ducati, to ja od razu zrobię fotki. O. Czekaj.
Okej.
I zobacz, gdzie masz mikrofon. Czy on jest...
Wiesz co, chyba mi się coś tu...
Czy on jest tutaj w środku kasku?
O, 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 tu jest, no.
O, teraz cię słyszę.
Teraz lepiej, dobra, okej.
To czekaj, to daj mi go na sekundę.
No spoko. Nie, najchętniej to bym dwa kupił, nie?
<laughs> Ale to wiesz co, ale to powiem ci tak, jakbyś miał kupować dwa, to wtedy...
Jednego dwa. Nie, to jakiegoś turystyka bym sobie kupił.
No to wtedy tego, tego masz przecież w wersji tej, Multistrada V cztery przecież jest, nie? To co ten, te co ten tam kolega stał na, na placu i tam ustawiał, no to to była Multistrada z tym silnikiem.
No, no. No.
Także tam masz wtedy turystyka Multistradę V cztery i masz taki ogień, że ja pierdzielę, nie?
Ja wiem, kurczę. Jak oglądałem multi, e, motobandę, to ten, e, jak on Sebastian ma, czy to? To on jeździ, jecha...
No zależy...
No ten taki łysy.
No łysy to jest ten... To jest Damian.
Damian, Damian generalnie, on też na streetie jeździ, nie?
On jeździ na stricie. Tak.
No.
Daniel, co Damian, kurde, Daniel, Daniel, co?
Daniel.
Porąbałem się, przepraszam. Czekaj, zaraz zrobimy tym pięknością fotki. Jakie to dzisiaj mamy szczęście.
Aha, czyli on generalnie w trybie jazdy ze światłem dziennym ma tylko jedną lampę, tak?
Tak.
Jak mu zmieniasz na... To ma też przełączanie automatyczne, tak, Ducati, że wjedziesz do tunelu i...
Tak, on ma czu... Mhm. Tutaj masz... Zegary się zmienią, a tutaj jest...
I chyba te same zaciski mają, nie?
O, i teraz jest, widzisz? Teraz są dzienne.
No. Te same zaciski mają, chyba coś... Tamten jest chyba bardziej odchodzony, ale...
Nie, nie, one są te same, bo to jest najwyższy model zacisków w tych motocyklach, najwyższy model Brembo, także one są, wiesz, one mają podzespoły bardzo, bardzo nowoczesne, tylko tutaj masz, zobacz.
Tak? I zobacz, tu masz w oplocie stalowym, a tu masz generalnie... Nie, chociaż też to już mogą być w oplocie, nie?
To też jest stal, to też jest stal. To też jest stal. Tylko czarny, czarny oplot. E, tutaj zobacz, dodatkowo, tutaj masz aktywne zawieszenie, czego tutaj nie ma, nie?
No, no, no. No to jest, no fakt, nie? I tu masz jeszcze, wiesz, jeszcze masz amortyzator skrętu, nie?
No, a tu też jest, tu też jest, jest tu pod spodem.
Jest? O!
Bo właśnie o to pytałem.
A czekaj, a może nie ma? A nie, faktycznie nie ma. Myślałem, że tu pod spodem jest. Tutaj masz y, na przykład z takich różnic.
Karbonowe od razu wszystko tutaj nie?
Tu są wszystko karbon... Tak, no to jest tańszy motocykl, tak? Od tego.
No ja wiem, o trzy dychy, nie?
No, więc y, coś musi w tym motocyklu być tańsze. No, e, zawieszenie aktywne, powiem ci jedną rzecz. W zawieszeniu aktywnym jest ten bajer, że możesz sobie to po prostu bez żadnej e, ingerencji mechanicznej pozmieniać zawieszenie. Ale druga sprawa, że przy tego rodzaju motocykla, motocyklu, jeżeli ty będziesz na nim jeździł i ty sobie pod swoją wagę ustawisz zawieszenie, to ty tego zawieszenia więcej w zasadzie nie będziesz ruszał. Tutaj jest ta zaleta, że na przykład pojedziesz gdzieś po dziurach, to weźmiesz sobie od razu, ustawisz mapę, żebym miał ustawienia te najbardziej komfortowe, a pojedziesz po stole, to sobie ustawisz sport, nie? No to jest, to jest ta taka różnica. Czekaj, wyciągnę antenkę. O. E, taka różnica, natomiast y, ten motocykl i tak on ma, według mnie nawet na tych komfortowych ustawieniach on jest kurde tak zwarty, sztywny, zresztą ten podobnie, nie? <laughs>
Znaczy ten jest, wydaje mi się, że ten jest, ten jest, mnie, wrażenie moje jest takie, że jak na nim siedziałem, że on jakby był troszeczkę mniejszy, tak? No, niż ten do...
No jest mniejszy, bo ci mówię, że ja na tamtym jak siadam to palcami do ziemi, a na tym mam lepsze podparcie, nie?
No, no, no. No to aktywne zawieszenie.
No dobra, to jedziemy, nie?
Dobra.
A w sumie wys wysokość na tych motocyklach jest w sumie teraz jak patrzę to podobna. Jedziemy?
No dobra, dobra, jadę. Na pewno inaczej na podnóżku nogi leżą tutaj, jest bardziej tak, tu jest bardziej moim zdaniem wyprost, wyprostowanie się, nie?
Tak. Turystycznie. Ba tak, a tutaj jest typowy sport. No ale tu dźwięk tego motocykla, ja pierdolę. No idzie, ci powiem.
Ale powiem ci, że tu chyba biegi, albo ja tam nie umiem zmieniać, tu jakoś lżej mi to wchodziło, nie? I ten, ten quick shifter tutaj, nie?
Na, na, tak, tak, na speedzie chodzi, powiem ci, no jest, to jest klasa światowa na speedzie. No tak jak chodzi teraz w tym nowym speedzie Quickshifter, to jeszcze nie miałem przyjemności chyba jeździć motocyklem z tak dobrze działającym Quickshifterem. Chociaż w Ducati też bardzo dobrze działają. Pamiętam Multistradę dziewięćset pięćdziesiąt, jak byłem zauroczony tym Quickshifterem. I tutaj też chodzi dobrze, tylko wiesz co, po prostu muszą być wyższe obroty do zmiany w tym motocyklu, w Ducati.
No.
A w twoim, którym teraz jedziesz, tam go, on generalnie jest bardzo łagodny.
No ogólnie powiem tak, no przyjemnie się jeździ na tym, na tym Triumphie, nie?
Też tak uważam. Skręcają oba bardzo dobrze, no to jest wiadome, ale ja też mam wrażenie, że, że speedem się łatwiej, łatwiej się prowadzi speeda.
Łatwiej, łatwiej, zdecydowanie. Ale generalnie coś jest, co przyciąga mnie do tego Street Fightera.
No co, no legenda, nie? Legenda, moc, wygląd, no.
Legenda, moc, wygląd i generalnie wiesz, no... E, jakby dwie przeciwności, które się przyciągają, tak? <laughs> Nie, to był, wiesz, żartobliwie mówiąc, ale ogólnie ciężki orzech do zgryzienia, nie? Jedynie co
Znaczy wiesz co, no cena i dostępność.
cena, nie?
No jeżeli masz oba w, w podobnej, podobnej dostępności, a stać się, żeby kupić ten lub ten, no to w zasadzie wtedy już tylko rozsądek to nie jest dobry doradca w tym przypadku, bo na pewno jakby się miał kierować rozsądkiem, to byś nie kupił takich motocykli, nie?
No tak, no generalnie, że tak powiem, pierwszy motocykl, jaki wybrać, tak?
Czerwony. <laughs> Wiesz, ja też jestem powiedzmy trochę mniej obiektywny, bo jeżdżę Triumfem, bardzo Triumpha lubię. To jest kolejny triumf teraz, który mam w swoim życiu. Znaczy na pewno w tej, on gdzieś tu ci spadł. Tu gdzieś poleciał. Bo ja ci tu chyba wkładałem ten kluczyk. Chyba że do, coś zmieniłem, nie wiem.
Chyba że zmieniłeś.
Tak, chyba że zmieniłem, bo tu coś miałeś w tej kieszeni i się w drugą wsadziłem.
Portfel tam ma. Dobra, bo...
I wiesz, ja na przykład y, patrząc przez, po, patrząc na wygląd, to wybrałbym Ducati. Ale, ale patrząc na resztę, patrząc na resztę wybrałbym Triumpha, nie?
To wiesz, właśnie, kurde, patrzę na wygląd, nie? Nie, po prostu... Nie chciałbym wsiadać z tego motocykla dzisiaj. <laughs>
<laughs> To tak jak ja ze Speeda. Ja potem jak wsiadam na mojego Streeta, to szukam hamulców, bo jest taka różnica, nie? Ja też mam Brembo u siebie, ale za to mam Brembo ze zwykłą pompą, a tu jest pompa hamulcowa radialna.
No.
I ta pompa hamulcowa robi taką robotę, tak naprawdę, a nie te zaciski, nie? I powiem ci, że jak wsiadam potem na swój, to mój to ma spowalniacze w porównaniu z, ze Speedem, nie? Czy z Ducati twoim, co jedziesz. I tutaj na tym rondzie w lewo mamy stację, to tu sobie zjedziemy.
Tak, tak, kojarzę, dobra.
No takie podsumowanie krótkie. No nie może być inaczej, no nie można być niezauroczonym Ducati takim monsterem. Eee, no, no z reguły jest tak, że jak ktoś wsiada na motocykl i to jest jego pierwsza jakby styczność, to jest taka pierwsza miłość. No i w zasadzie tak pewnie będzie. Tu kolega jeszcze pojeździ różnymi sprzętami, ale już po prostu widzę, jak mu się oczy świecą na Ducati, więc podejrzewam, że to się na Ducati skończy.
Co nie zmienia faktu, że ee, Speed Triple nie jest, nie jest przegranym tu w tej, w tym porównaniu, ponieważ rozsądek i wszystko było za Speed Triplem, który jest, jest trochę łatwiejszy w prowadzeniu, jest lżejszy jakby w odczuciu w prowadzeniu, że jakby jest, jakby, jakby był lżejszy po prostu fizycznie. Eee, jest takim e, mniejszym agresorem pozornie tylko, bo na przykład na tych nastawach, których teraz były tam, był skastrowany Ducati, to tak dodawanie gazu, to w porównaniu z tym, to tu jakby miał z trzystu koni do stu w takie porównanie, bo Speed to idzie na tej sporcie naprawdę dobrze. Eee, quick shifter fajnie działa, no wszystko tu w Speedzie jest za. Niższa cena o trzydzieści tysięcy. Ale no co, no kupuje się oczami, nie? Motocykl często. Często i gęsto, więc myślę, że tutaj Łukasz... Yy, jego, jego zwycięzcą jest na pewno Ducati, nie? Chociaż ja bym, mówię, gdybym ja tutaj miał wybierać, to no tylko ze względu na wygląd Ducati bym wy, wy, wybrał, natomiast no te właściwości, które mi odpowiadają, no jednak mimo wszystko delikatnie są po stronie Speeda. Ale co ja tam wiem. Także pozdrawiam ciule. Jadę po swojego.